Oj, dzień dobry. No, wow, cool, cool. Dobra, siadam. Mówię, wreszcie sobie wymyśliłem, że będę siedział. Nie wiem jeszcze za co, ale na wszelki wypadek wolę uprzedzić. Więc tak, moment, a teraz proszę, ciszę, poproszę, dobrze, sekundeczkę. Słyszycie coś? Czy nie za bardzo? Co? Nie słychać? Buczy? Ciekawe. Jeszcze mi nigdy nie buczało. Przysięgam, bo wczoraj jak jechałem, to było takie du, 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 du. Nie słychać? Może rzeczywiście gorzej. Nie, wiecie, o co chodzi, bo wczoraj jechałem i nagle w pewnym momencie słyszę tak. Jadę i słyszę tak. Bu, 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 bu. Ja mówię, coś kurczę, niedobrze się czuję, czy coś? Bu, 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 takie jakieś mrówki przed oczami, bu, bu. I ja mówię, chyba koło. Złapałem gumę, bu, bu, mówię, podkowa, śruba, bu, bu, po hamulcach. Patrz. Jest tak. Napis Serce Polski. Środek geodezyjny. Nowa Wieś, tak się nazywa. Kiedyś był Piątek, czy coś, a to jest Nowa Wieś, środek geodezyjny, Serce Polski. Niesamowite, Nowa Wieś. Ja mówię tak, nic tu po mnie, bo ja Nowej Wsi to w ogóle nie znam. Starą to tak. Stara wieś to jest moja wieś, to jest u mojego dziadka, tylko wam powiem, już wychodzę. U mojego dziadka, jak żeśmy spędzali z bratem wakacje, znaczy to wakacje, to były takie kolonie karne bardziej. Nie, bo dziadek stosował taktykę albo marchewka, albo bat, więc czasami było po środku kawę, kęs i potem batem, więc dziadek prowadził twarde wychowanie. Tak troszeczkę widzę, że delikatne, ale twarde. Tak troszeczkę w stylu Hołowni. Ale, czyli był taki kultura, ale jak trzeba, to przyłoży. No i żeśmy z tym moim bratem tam spędzali te wakacje od dziecka, ale normalnie było tak, że była marchewka za pracę, tak? To nie jest tak, że spędzamy wakacje, nic nie robię, leżę. Nie. Trzeba było pracować, normalnie pracować. Dziadek to doceniał, potem wypłacał. Wszystko było w porządku. Natomiast myśmy z tym bratem, ja mówię, tak, pierwsze te takie doświadczenia, a pierwsza taka dorosłość, czyli widły w ręku, wiadro, zanieść, pomóc, przynieść, pozamiatać, nie? Takie rzeczy. Żniwiarka, koń, pierwsze dojenie. O, jak pan ma na imię? Rafał? Rafał, jak zrozumiesz takie zdanie? Wziąłem zastrzyki.
Albo biorę zastrzyki. Przetłumacz. Proszę? A z czego wnosisz, że zacząłeś doić krowę? Bo? A co to jest strzyk? Cycuszek, tak jest! Strzyki to są tak zwane, jak jest wymie, to są te cztery cycuchy. Wtedy jak się bierze zastrzyki, tylko nie wolno oczywiście, babcia mówi tak, nie ciągnij tak, bo potem po 2 latach krowa potem ciągnie po podwórku. Tylko przez wyciskanie, tak, stąd strzyki. Trzeba się bierze wiadro tu, tylko żeby krowa nie kopnęła. To wszystko jest w sumie proste, oczywiście jak ręka fizycznie wytrzyma. Natomiast jedna rzecz jest niesamowita przy tym dojeniu. Ogon. Ogon to jest taki element wyzwolony u krowy. Ona nad nim generalnie chyba nie panuje, a na pewno nie kierunkuje. I pierwsza rzecz, jaką robisz, podchodzisz z wiadrem, to żeby tam nic do wiadra nie naleciało poza mlekiem, przywiązujesz albo sznureczkiem, albo taki ze słomy, taki plecionkę i przywiązujesz. Ja tak wiązałem, ale jakoś, nie wiem, za luźno, czy coś. Najczęściej za luźno. Ten ogon się wyswobadzał. Jak poczuł wolność, to leciał za muchą, a mucha mogła być wszędzie. W związku z tym, jak ja tu robię te z tymi strzykami te numery, nagle ogon i za każdym razem, a ogon krowy na przykład różni się od ogona konia, bo ogon koński jest suchy. Suchy, suchy. Ogon koński jest suchy, on przecina, jak robi, przecina muchę w pół. Po prostu. Tymi żyłkami swoimi. A krowa ma taki... Nie wiem, dlaczego ona ma zawsze tę kiść mokrą. No i najczęściej farbuje. Ale powiem wam, jaki to jest... Farbuje najczęściej na brąz. Czyli po angielsku to jest brown. Brown. Nie wiem, jak ktoś zna angielski, to powinien skojarzyć. Co znaczy brown? Dobra, więc to była a propos krowy. No, tak na przykład doświadczenia, tak? A nie wiem, 8-9 lat. Albo coś fantastycznego. Pasanie krów. A oczywiście ja byłem z bratem, brat starszy o 5 lat, kuzyni, a gdzieś tam starsi 4-5 lat, czyli ja mam 6 powiedzmy, a oni mieli 10-11. No i dziadek mówi tak, krowy tam, pilnować, żeby nie wyszły do sąsiada, a na tych nieużytkach i częściowo na łące. A kto, łąka sąsiadowała również z żytem. Żyto było wtedy, powiem wam, wtedy żyto. To było tak, po prostu takie. Jakby wtedy wszedł Jarosław, to byśmy go do dzisiaj nie znaleźli. Do dzisiaj. Ale I tak, idziemy. Te krowy się pasą. Moi kuzyni z bratem, mamy taki czarci krąg w tym życiu, nie widać nikogo. Wszystko w tym życiu takie jest 2 metry kwadratowe wydeptane i tam różne rzeczy, było tam jedzone, jedzone i palone. No co, 11 lat? To już palisz od 8. Tak? A ja 6. I oni mówią tak, stój tu na czujce i patrz, czy tam gdzieś krowy nie wchodzą do sąsiada albo gdzieś tam buraki i patrz, czy dziadek nie idzie. No dobra, no. No to patrzę, przez te źdźbła tam się wychylam, za jakiś czas patrzę, a oni... I nagle słyszę tak, a co wy tu robicie? Dziadek tu! Ja się, tu jakiś ruch, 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 jak się odwracam, dziadek mówi do mnie tak, ty palisz? A ja mam tu 3 papierosy. Błagam. I się pyta jeszcze tych moich kuzynów, czy ja palę. A oni mówią, no. <laughs> Kurka, no nie zapomnę tego. Albo ja 10 lat mam. Tego dnia nie zapomnę. Miała być burza. Ciemno, ciemno, tu jeszcze słońca, tu już ciemno, ciemno. I dziadek mówi tak, trzeba wszystko zrobić, żeby zwieść to żyto z pola. Stało w mendlach. Co to jest mendel? Ciebie już nie pytam. Co to jest mendel? Snopek to jest snopek. Mendel to jest mendel. W mendlu jest 15, 12, 15 snopków. To były takie namioty wezyra albo indiańskie. To były mendle. I w tych mendlach, i to, i to. Ciężkie jak diabli, te rączki moje dziesięcioletnie, tu, Jezus, te widły, no, to wóz, konie, konie spienione, do stodoły i z powrotem z pola i do stodoły, z pola i z stodoły. I jest tak 18:30, koniec, deszcz nie spadł, ale jeszcze pomóc, oprzątnąć, tu wszystko załatwić konie, obrok im rzucić do koryta, jak to zawsze w rządzie. No i siadamy z dziadkiem, bo babcia robi kolację. Chleb tak, a jeszcze dojenie przed nami. Takie bochenki, tak świeży chleb, wspaniały, tak, mleko ląduje, ser, jakaś tam kiełbasa, a dziadek bierze giewonta, mam 10 lat, bierze giewonta i tak. Mnie? Ja mówię, ale dziadziuś, ale tatuś. A dziadek mówi tak, ja tu rządzę. Palisz! Sobie włożył do lówki i sobie, ja tam mam ten kawałek taki, on tak, ja tam, i mówię do babci tak, a przynieś nam jeszcze wiesz czego. Babcia przynosi 2 takie, po prostu ja tego koloru nie zapomnę, rubin. Nalewka na wiśniach była taka, dzikie dwie wiśnie, no, taka. No i oczywiście, ta.
Królowie żniw. No wiem, król, a tu książę po prostu. Nie zapomniałem, nie zapomniałem, nie zapomniałem. A propos jeszcze z nalewką to jeszcze było tak, że to było na początku lipca, właśnie ta zwózka i to popijanie. A pod koniec sierpnia, jak żeśmy już z bratem wyjeżdżali do domu od dziadka, to nalewka miała kolor, no tak jakby, no, taki różyk był taki. Jak dla Barbie mniej więcej taki. Bo myśmy wiedzieli oczywiście, gdzie stoi ten gąsior. W związku z tym już żeśmy byli przygotowani, mieliśmy rurkę od początku wakacji, żeby się dobrze spało na sen. No naprawdę było fantastycznie, ale tylko trzeba było dolewać. Potem dziadek mówi tak, co ona taka jakaś taka traci na mocy. A brat wytłumaczył, bo już miał chemię w piątej klasie, mówi tak, no bo ona się utlenia. <clears throat> Ale <laughs> potem dużo fantastycznych rzeczy było. Albo <laughs> jak mój brat szedł z psem gdzieś tam, bo owce gdzieś miał i wziął psa na sznurek. Takie, ja nie lubiłem tego psa. Były dwa i tego, to był ciapek, ja ciapka nie... On mnie nie lubił, ja go nie lubiłem. Co ja przychodziłem tam, mordę dar, ja też coś na niego krzyczałem i brat idzie i tak trzymał go na sznurku i tak sobie zażartował i tak, bierz go! No i ten sznurek pękł. Jak? Ten on na mnie, ja się przewróciłem. Nie wiedziałem, czy on mnie chciał wylizać, czy zjeść, nie wiem. A brat go w końcu wziął. I powiem państwu tylko tyle, że jak wróciliśmy od września, od 1 września, jak w domu zasypiałem, gdzieś tak budziłem się, podobno była druga w nocy. Nie się budziłem się, ja się nie budziłem, oni się budzili. Bo ja w nocy robiłem i brat mówi tak, trzeba kupić Jurusiowi rowerek, bo kolarz rośnie. Takie były sytuacje. A propos jeszcze, o właśnie, jak kury też przechodziły. Kury. Jak żeśmy jedli kolację, zawsze kury. Jeszcze przed, tam jeszcze do kurnika, ale jeszcze troszeczkę tego światełka, więc one jeszcze wychodziły i patrzyły, że będzie chleb, czyli będzie coś do zjedzenia, pozbierają kruszynki. No i tak przychodziła jedna odważniejsza i najbliżej trzeba i zawsze, zobaczcie, kury zawsze mają coś takiego, że dziobie, ale co to za nerwus, nie? Że o co chodzi? Źle wychowana, czy z kompleksami? Taka galareta jakaś? O co? W końcu się dowiedziałem, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi? Że tu nawet mam miskę, to Dlaczego kura tak? Ze względów bezpieczeństwa. Po prostu kura wie, że musi stać na czatach. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jedzenie w drugiej kolejności. Jemy, ale jedno oko na jastrzębia, a drugie na glizdę. Koniec. Zawsze. To kura zawsze kontroluje. Tam jeszcze kot mi, Jezu, wchodziłem na strych. Wchodzę na strych u dziadka. Jak mi kot skoczył na głowę. Nie wiem, co on se myślał, ten idiota. Jak mi... Ja mordę, ta! A, ten kot! Powiem wam, że ja byłem w szoku. Ja jak byłem w szoku, ale moje cebulki, to co one przeżyły, aż takie poczułem, zdrętwiałe te korzonki tutaj. No i tak to teraz wygląda właśnie. Ale dobra, już to. Ja to mogę mówić godzinami oczywiście, ale a jak babcia mówi tak, <laughs> było coś, 7 kaczek, a gdzie jest ta, jest 6, gdzie jest siódma, idź tam poszukaj. Poleciałem na taką, taka maluteńka rzeczka sobie tak płynęła cały czas, tak. Płynęła sobie ta rzeczka, płynęła, ja tam mówię, pewnie gdzieś tam kaczka, tak szukam, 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 a widzę rybki, rybki, rybki. No i tak patrzę za tymi rybkami, kaczki nie ma, szukam tych rybek. Może z 5 minut byłem w tej wodzie, dotąd woda, dotąd. Ja patrzę, nic. Mam czarne nogi. Czarne nogi. Ja myślę, to jakieś zielsko, co to jest? Ja podnoszę pijawki. Tu ze 20, tu ze 20. Czarne takie jak... Yeah! Jak zacząłem to wyrywać, krew leci, bo wtedy one mają w ślinie coś takiego, że krew nie jest w stanie zaschnąć. Leci mi krew odtąd, leci mi krew. Idę, patrzę, brat, a on mówi tak. A brat czytał właśnie tego Karola Maja. A tam chyba Old Surechan czy coś i mówi, o, mały Winnetou idzie. Brat czerwonoskóry, tak. Aj, powiem wam. Więc mówię, Nowej Wsi w ogóle nie kojarzę. Stara tak, stara tak. Natomiast <laughs> a propos Nowej Wsi, teraz mi się przypomniało to, co 2 lata temu jeszcze, bo to wiecie, Nowa Wieś teraz w zasadzie korzysta z mączek, z karmy, tam już nie ma, że tam kura chodzi. Nie zamknąć w kurniku, niech zje to, co jej się da. No i były przecież te dyskusje całe, a co nasz były naczelnik zarzucał tym imigrantom, że tylko tu robale przewożą i nic więcej. Oni wyjeżdżają, a robale zostają. A potem to o tych robalach była cała afera, potem ta mączka, że Unia proponuje mączkę z robaków, właśnie na karmę, bo to pasza wysokobiałkowa, no to też nie, że Unia leży. I no to było rok albo półtora roku temu przychodzi koleżanka, która pracowała w przedszkolu i mówi, ach, się zaśmiewa, mówi, jaki wierszyk dziecko powiedziało, jaki wierszyk powiedziało o tych robakach, co powiedziało tak? I powiedziała tak, idzie sobie kura, patrzy, a tu glizda.
Myśli sobie, dziobnę, jeżeli mi da. Mam nadzieję,